Ho, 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 ho. To nie Święty Mikołaj, a Chef Darek. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj tak troszeczkę świątecznie, bo będziemy robić coś, bez czego nie da się spędzić świąt, ponieważ to pachnie świętami, smakuje świętami. A co to takiego? Pierniczki świąteczne w kształcie na przykład ludzików. Chcecie zobaczyć, jak to zrobić? Zapraszam. A więc zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy od tego, co będzie nam potrzebne. Mąka, cukier puder, kakao, przyprawa piernikowa, soda oczyszczona, sól, masło, miód. To wszystko. A zobaczycie, co z tego wyjdzie. Mua, miamuśne, miamuśne. Od czego zaczynamy? Miód przekładamy do naszego garnuszka. Miód w garnuszku. Do miodu dodajemy masło. Jest masło. I roztapiamy to. Roztapia. A my w dużej misce od miksera mieszamy suche składniki. Mąkę, cukier puder. Tak świątecznie, słuchajcie, świątecznie. Kakao. Mm, przyprawa do piernika. Soda. Sól. I słuchajcie, to wszystko na małych obrotach mieszamy, żeby nam się ładnie połączyło.
Pytacie, dlaczego tak dużo tego wszystkiego? Tej mąki. Ja robię podwójną porcję. Na dole w opisie macie cały przepis na połowę tego, co ja robię. Ja robię podwójną, ponieważ moja rodzina na święta uwielbia, kocha pierniczki, dlatego muszę tego zrobić uff, albo jeszcze więcej. Masełko się roztapia. Tu już mamy wszystko połączone. Słuchajcie, co jeżeli nie macie miksera? Takiego miksera dużego. Nic. Możecie to zrobić ręcznie. Suche składniki w dużej misce wymieszać, potem naszą masę z miodu i z masła wlewacie do środka i robicie to ręcznie. Wiem, może i trudniej, z mikserem łatwiej, ale mikser taki możecie sobie kupić w każdym większym supermarkecie, czy w tych popularnych takich zaraz tam, gdzie mieszkacie, nawet za dwieście złotych. Starczy i naprawdę się nada. Tak powiem Wam, rozpuszczam to już, już, już pomału, pomału będzie, ale ten zapach z tej miski jest rewelacyjny. Tutaj pachnie już świętami. Kakao, przyprawa do piernika, cud malina. Nasze masełko jest już gotowe, a więc bierzemy miskę i przelewamy. Odrobinę ostygnie. Miska zaabsorbuje ciepło. Czekamy, niech to troszeczkę ostygnie i zaraz dodamy do naszej masy. I jest nasza masa, roztopione masło razem z miodem, przestudzone. Za chwileczkę dodajemy do środka, ale zanim święta się zbliżają, a ja zapominam. Słuchajcie, jakby to powiedział mister Prezydent, co nam brakuje?
Ja, ja, yeah, Coco Jamboo, ja, ja, yeah.
Dokładnie jaja. Dwa jaja. Więc dodajemy tutaj do naszej masy. Trochę się nam tutaj nakurzyło, ale teraz dodajemy naszą masę i mieszamy. Na małych obrotach oczywiście.
Zgarniamy trochę z brzegów tej masy, żeby cała masa, wszystko się ładnie połączyło. Proszę bardzo. Gotowe. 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 Jak ta masa powinna wyglądać? No powinna być elastyczna. No na pewno pachnieć świętami. Co nam zostało? Posprzątać ten cały bałagan i przygotować stanowisko pracy, żeby zrobić piernikowe ludziki. Za chwilę wracamy. I jesteśmy z powrotem. Co my mamy przygotowanego? Wałek, różne formy do wycinania naszych pierniczków. Mamy tutaj choinkę, ludzika, dzwonek, dużego piernika. Mamy też takie stemple. Zobaczymy, jak to wychodzi. Zabieramy się za ciasto. Musimy je rozwałkować. Oczywiście piekarnik już nam chodzi. Ustawiamy go na termoobieg sto osiemdziesiąt stopni. I zaczynamy wycinać. Na przykład tutaj wycinamy ludziki. Zdejmujemy delikatnie nadmiar naszego ciasta, który rozwałkujemy jeszcze raz oczywiście. I układamy to wszystko na blaszce z papierem do pieczenia oczywiście. Wkładamy to do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Termoobieg. Czas to pięć minut. Po pięciu minutach sprawdzamy, czy już są gotowe. Jeżeli nie, dajcie im jeszcze minutę, sprawdźcie i tak dalej, i tak dalej. U mnie to jest zawsze pięć minut. Dlaczego może u Was się różnić? Ze względu na to, że każdy piekarnik jest inny.
Sprawdzajcie. A w tym czasie, kiedy to się robi, po prostu rozłóżcie papier i nakładajcie nowe pierniczki, żeby po prostu to wszystko zmieniać. Szybciej Wam to pójdzie, bo tego ciasta trochę zostało. Już czas wyjmować pierniki z piekarnika. Tu, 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 tu. O, jak to pachnie, a jak to ładnie wygląda. No, słuchajcie, jak to wygląda, każdy widzi. Jak to pachnie i smakuje, o tym musicie się sami przekonać. Na dole pod filmem w opisie macie cały przepis. Spróbujcie to zrobić sami w domu, a na pewno nie pożałujecie. Jak Wam się spodobał dzisiejszy odcinek? Zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka i kliknijcie dzwoneczek. Nie przegapicie wtedy nowych, kolejnych odcinków. A ja życzę Wam smacznego i do następnego!